Dzisiaj nagradzamy Emilię Młynik i dwie jej koleżanki z UKS-u Jedynka Reda, nasze reckie lekkoatletki. A to z tego powodu, iż brały udział w Mistrzostwach Polski w Płocku, ale co najważniejsze, nasza Emilia zdobyła tam złoty medal w rzucie dyskiem w kategorii do 16 lat. I krótko mówiąc, ja już widzę w niej następczynię Piotra Małachowskiego, który zdobył dwa srebra na Igrzyskach Olimpijskich.
Ja od zawsze bardzo lubiłam sport i po prostu rzut dyskiem pchnięcie kulą mi się najbardziej spodobało. Cała lekka atletyka jest cudowna. Piąta kolejka z 43,35 wynikiem zapewniła mi pierwszy złoty medal.
Reda jest miastem ludzi młodych, to się stety lub niestety troszeczkę zmienia, bo się też starzejemy, ale póki co dzieciaków i młodzieży mamy naprawdę sporo. Szkoły pękają dosłownie w szwach, więc jest co robić, inwestujemy, są stypendia, jest fundusz antyalkoholowy, który jest przydzielany między innymi różnym klubom sportowym na szereg zajęć bezpłatnych dla dzieciaków, dla młodzieży, związanych nie tylko z samym sportem, ale też z profilaktyką przeciwko alkoholizmowi, narkotykom, czy nawet uzależnieniom od internetu i tak dalej. Więc najważniejsze jest to, żeby te dzieciaki wyciągać z domów, żeby nie siedziały przed komputerem, przy telefonach, tylko po prostu, żeby się rozwijały. Nie każdy z nas musi być mistrzem. Ważne jest to, że poczyniliśmy pierwszy krok ku temu, żeby spędzić czas aktywnie.